Daj mi stówę, jak tam. Znakomicie, powiem ci. Pogoda wyśmienita, niebo znowu bezchmurne. Ptaszki, wróbelki śpiewają. Powiem wam, że chyba słoneczko zachodzi, bo coś ciemno na tym ekranie się zrobiło. Ashok, nie wiem, co ty tam piszesz, pisz po polsku. No, bikerator. Ciekawie, ciekawie. O, i znowu 253 osoby. Kurczę, jak to szybko wskakuje. Coś niesamowitego. Chyba od wczorajszego live'u tak oglądalność mi podskoczyła. Korek Bolek, siemka. Kurczę, powiem wam, że komarów coraz więcej. Piesek mi szczeka, jedzonka się domaga, a ja tu se live'ika robię. Bikuś, jak nie czytam komentarzy? Czytam, tylko że ty takiego długiego napisałeś, jak ja tu zacznę <laughs> literki składać na live, no to jak? Czytam w myślach, a widzowie se mogą przeczytać. Cześć, Paweł. A łapek mało, no dokładnie. Tyle osób, a tylko dwie łapki. Nie wiem, co się z łapkami dzieje, ale kurczę, na tych live'ach to ponoć trzeba wchodzić w trzy kropki, żeby te łapki tam wciskać. Bo to są w pionie trochę inaczej niż zwykłe live'y chyba, bo to się tam w karty shorts ładują. I przez to tyle ludzi czasami wlatuje.
No i było przed chwilą 100 osób, teraz już jest 234. Jak suwają palcem i skoczy im live'ik, bo od razu są. Piusi hi. I'm for India. O kurczę, to aż do Indii docieram? Coś niesamowitego, kurczę. Takie mam zasięgi już. No ci powiem, Paweł, że u mnie też tutaj. Wczoraj mnie tak pożarły, byłem w koszulce. Dzisiaj sobie bluzeczkę założyłem, było i chłodniej, ale też ostro się dają. Gryzą te komary jak nie wiem. W dzień słońce świeciło, to też nie szło wysiedzieć, kurczę. A teraz wieczorem tak przyjemnie pogoda posiedzieć, to kurczę komary gryzą. Ono, siema. No to trochę się drapie, bo gdzieś mnie zawsze użympoli komar.